Jednak jak widzicie, można sobie wyłączyć całkowicie nick w Among Us. Poruszamy się wówczas, najzwyczajniej w świecie nas nie widać. Pora pokazać wam oficjalną mapę, na której się znajduję. Na tej mapie możecie również pograć ze znajomymi. Powiem wam, widzowie, że jak zaczynałem nagrywać Among Usa, nie spodziewałem się, że zostanie moja twarz częścią mapy, naprawdę. W dzisiejszym odcinku zobaczycie nowe tryby w Among Us, które możecie zagrać sobie chociażby ze znajomymi, różne nowe zmiany, modyfikacje naszej postaci w Amongu oraz mapę, na której jestem ja. Serio, jestem częścią mapy w ogóle. Na samym starcie zostawcie łapę w górę, 30 tysięcy łap w górę, to kolejny odcinek tego typu, więc serio, jeśli lubicie po prostu jak oglądamy, przeglądamy takie rzeczy, jak gramy sobie w takie tryby, jak robimy rzeczy, do których zwykły śmiertelnik nie ma dostępu, znaczy w sumie to ma, bo później będziecie mogli te wszystkie paczki sobie pobrać. To serio, 30 tysięcy łap w górę, kolejny taki odcinek. Ponadto chciałbym powiedzieć, że ponad 60% osób, które oglądają te filmy, no nie subskrybują. Ej, mi smutno jest, jak nie subskrybujecie tego kanału. Tutaj na moim czole jest przycisk subskrybuj, bierzesz i robisz... Au, trochę się uderzyłem za mocno. Ponadto tutaj macie trzech ostatnich zwycięzców kluczyków do Among Us na jakieś pety albo na chociażby giereczkę. Jeśli wy chcecie zgarnąć pakiet zwierzaków albo Amonga, to wystarczy właśnie zostawić łapę w górę, suba z dzwonem, w komentarzu napiszcie, jaki jest wasz wymarzony prezent na gwiazdkę, bo w sumie nadchodzi i tu już niebawem i fajnie by było coś dostać fajnego. Mamo, proszę. Jak coś, to ja bym chciał taką figurkę z Cyberpunka. Jak coś, jakbyś mamo oglądała, albo nie wiem, ktoś, kto mnie kocha z rodziny. Wszystkie te rzeczy przygotował dla mnie Guzik, więc bez niego ten odcinek by nie powstał, dlatego w opisie znajdziecie link do jego kanału, weźcie mu zostawcie suba. Ponadto wrzucił on film, w którego opisie znajdziecie chociażby link do pobrania wszystkiego. Dlatego wszystko znajdziecie w opisie albo na ekranie końcowym tego filmu, dlatego oglądacie film do końca, jeśli jesteście super. Bo jeśli nie jesteście super, to będziecie wyłączać ten film zaraz, więc ja nie wiem, taki test na bycie fajnym człowiekiem chyba wam robię, co? Dobra, słuchajcie, w takim razie pliczki już pozmieniane i jest Guzik ze mną, siema, siema.
Siema, siema, wszystkim siema.
Siema, siema. No i słuchajcie, widzowie, jak widzicie, mamy tutaj serwer Impostor, więc tutaj możemy sobie zmienić, ale na Impostora nie możemy wrócić. Tak czy siak, mamy tutaj public game, find game, no i patrzcie, Guzik nam zahostował giereczkę. No i w pierwszej modyfikacji dzisiaj będziemy mieli modyfikację naszej postaci. Ja jeszcze tego nie widziałem tak naprawdę, więc zobaczymy. Uwaga, 3, 2, 1. Jej. O ja!
<laughs>
Czekaj chwilę, ej, coś się spieprzyło, bo ja Ojej, co jest?
Ty, czemu ty masz takie duże rogi? A, bo czapki nie są z ten, no, no, no.
To wywalamy. I pet, to wywalamy. Jaki to co jest w ogóle? Jakie to jest malutkie! Ja nie mogę, ej stary, ale to jest totalny kozak!
<laughs>
Jakie to jest mega słodkie. Widzowie, słuchajcie, jeśli oglądaliście odcinki z pogromców mitów albo lifehacki tiktokowe, wszystko to się wam przyda, jeśli gracie chociażby z taką modyfikacją postaci, bo dosłownie będziecie w stanie obczaić sobie każdą kampę.
Oj, tak, tak.
Czy my jesteśmy w stanie wystartować to w ogóle, czy nie jesteśmy w stanie?
No, nie jesteśmy, mamy za mało ludzi.
Nie jesteśmy.
<laughs> Nie mamy znajomych.
Sadgę.
<laughs> Sadkę.
Dobra, to w takim razie pora napisać do widzów z Discord GG/Yoshi. Polecam serdecznie, prawie 80 tysięcy osób jest na Discordzie, widzowie. Ale ja wiem dlaczego. Dlatego, bo Discord jest super.
Słuchajcie widzowie, niestety ze względów technicznych, znaczy prawda jest taka, że względy techniczne są takie, że część moich widzów, z którymi zazwyczaj mam taki układ, że są moimi takimi, jakby to powiedzieć, statystami, są totalnymi tuchedami i no nie wiedzą, jak to zainstalować. A wszystko jest bardzo proste. Patrzcie widzowie, wystarczy, że na przykład schowacie się za tym kartonikiem. Stary sobie położył tu stare buty, a wy możecie się za tym ukryć. Tak samo czekaj, czy za tym boksem możemy? Nie, tutaj nie można wejść, ale czekaj.
O, tam nie.
Ale kamp jest bardzo dużo, za której możemy się skampić, chociażby tutaj.
Chowanego normalnie można zagrać.
Stary, patrz, tutaj normalnie możemy sobie wejść tak delikatnie i nic się nie dzieje.
A, bez kitu. A wskocz do wenta.
A czekaj. Stary, czy ja mogę właśnie, czy ja naprawdę mogę jako...
Wiesz, jak to śmiesznie wygląda? Tak, tak.
Czekajcie, to będzie chyba najsłodsza rzecz na świecie, jaką widziałem. Ojej!
<laughs>
Co jest?
O, Jesus.
Wy w ogóle, jakie to jest urocze, masakra.
Kill? A, bo tam gość stoi, no tak.
Jezu, rzeczywiście, czekaj, uwaga.
<laughs> Ja pierdolę.
O jakie małe zwłoki, co jest? Ja nie mogę, stary. Ej, totalny sztos, totalny sztos.
O, za liśćmi można się schować.
Ej, o, wiadomo, że się ruszają trochę.
<gasps> Pog? <laughs> Haha, nie widać.
<laughs> Stary, nie, no totalnie nic nie widać. Stary, tutaj nas nie widać w ogóle.
Tu nie widać kompletnie. Ja pierdzielę.
Tu nie widać <laughs> Patrz!
O ja!
Stary, stary, nie, dobra. No nic, słuchajcie, ale modzik jest mega fajny według mnie. Jest przede wszystkim mega uroczy. Ja go oceniam, tak powiem szczerze, tak 7 na 10. Głównie ze względu na uroczość sytuacji. Po prostu na to, jak to śmiesznie biega tak nieudolnie.
<laughs> Tak jest.
No i co, widzowie, w takim razie przechodzimy do kolejnego modzika ze względu na to, że dzisiaj mamy jeszcze 3 do przejrzenia, czego ostatni jest totalnym kozakiem, więc oglądajcie film do końca.
No.
Widzowie, słuchajcie, w takim razie modyfikacja numer 2. Jeśli uważacie, że wasze IQ oraz poziom gry jest na wysokim poziomie, tak samo jak nexe tak zawsze uważa, że on jest high, o, ja jestem high elo graczem.
O.
Na High Elo grasz właśnie z High Elo.
No, więc generalnie tak, dla high elo graczy został przygotowany ten modzik, który zaraz zobaczycie. Wystarczy, że wejdziemy sobie w takim razie we free playa. Znaczy, możecie również w online oczywiście sobie wejść, bo w sumie zazwyczaj na przykład tak będziecie sobie chociażby grać ze znajomymi, z przyjaciółmi, nie wiem, z rodziną, z mamą, z tatą, z psem, nie wiem, z kim tam gracie, nie wnikam. Ale sytuacja wygląda tak, że no my nie mamy kolegów dzisiaj na tyle dużo, dlatego wejdziemy sobie w free play. Szczególnie, że i tak to wszystko robimy poglądowo, żeby wam oczywiście pokazać. W takim razie The Skeld jesteśmy, witam serdecznie. Teraz tak, ja nie wiem, co tutaj się będzie działo, tak szczerze. Ja nie wiem, na co mogę liczyć, ale wydaje mi się, że będziemy mieli cięższe taski. Tylko teraz tak, te taski musimy sobie przede wszystkim tutaj odpalić, więc włączmy sobie wszystkie, po prostu jak leci. Okej, mamy strzelanie. I co? I co jest?
O.
I co? I ja mam naprawdę na czuja tutaj to wszystko zrobić?
O, musisz spamować. Tak. No, 20.
No to 20 na czuja mam zrobić.
No to nieźle się bawisz, naprawdę. Widzowie, tak naprawdę te meteoryty tam sobie lecą, ale musimy przybliżyć bardzo mocno grę. I widzicie, one są takie malutkie, one są takie minimalne, że my strzelamy naprawdę 500 tysięcy kilometrów przed siebie i ten strzał musi dolecieć idealnie i w nie wpaść. Więc tak to wygląda. Wy myślicie, o, bo tutaj nie widać, niewidzialny ten mod, gówno. A ja wam mówię, oj nie, nie, liście. No, zajebiście.
Też niewidzialne.
Te liście chyba...
O, tam coś lata, jakiś pyłek.
No, ale coś lata, ty, czekaj, co to jest? To jest na moim monitorze? Nie, to jest...
<laughs> Na monitorze.
<laughs> Ale takie... Ej, stary, ale takie, co to za robak mi chodzi po monitorze? Patrzcie, widzowie, widzicie takiego robaczka tutaj? Wiedzieliście w ogóle, że on jest? Ja szczerze nie wiedziałem.
Ale bez kitu to jest robaczek chyba.
To jest robaczek. Ty sobie jaja ze mnie robisz, czy to już? No nie, no to jeszcze nie.
Gdzieś jeszcze jest jakiś listek.
Ty jesteś niepoważny, stary, przecież to tak...
Haha, najdłuższy task to teraz będzie.
Dobra. Jest!
O, zrobione.
Zrobiłem! S. Ja muszę przetestować jedną rzecz.
A, tak, tak.
Czy robienie kabelków jest cięższe tutaj?
Gdzie one są?
Uwaga.
O, to jest ciężkie, to jest po lewej.
To. Aha.
Bo każdy po kolei, no.
Siemanko widzowie, które nie działa. O.
O, pierwsze! Jaki farciarz!
O nie.
Reaktor.
O nie, stary, czy to też?
Też, to też.
Okej. Czyli to tak...
No, że chłop trafia tak od razu?
Tu, cyk. Ale to jest głupie, bo... Jak walniesz gdzieś obok, nie masz wyczucia, co nie? Czasami tak szybko, na szybko klikasz sobie wszystko. A później się okazuje, że przeklikasz.
A i tak wchodzi, tak? O nie.
Znaczy to i tak wchodzi, no niestety.
A.
Aha!
<laughs>
Przepraszam, czy ja mam się odwrócić do góry nogami, żeby zrobić tego taska? Czy ty jesteś poważny?
A, różnie, różnie, różnie.
1, 2, 3, 4, 5. To jest 6 czy to jest 9? 6, 7, 8, 9, 10. Dobra. Hi, elo gracz, pozdrawiam. <laughs> Dobra, uwaga, mamy kartę. No nie wiem, po prostu WTF!
Mini karta.
Czekaj, czy ona się... S?
S?
Ale że kartą SIM tego misję robimy. Tutaj mamy kluczyki. I co? I co jest? Co? Co? Czekaj, co jest? Jaki klucz mały to jest?
Tak.
Ej, WTF!
Mini kluczyk.
Przepraszam, co to ma być w ogóle? Jaki totalny sztos! Ej, nie, stary, ale mnie zaskoczyłeś z tym taskiem, naprawdę. Ej, nie, totalny sztos, totalny sztos, mi się podoba. Ja oceniam tego moda.
O, da się lepiej, dałoby się lepiej.
Dałoby się lepiej, ale i tak spoko, jeśli tryhardujecie, widzowie. Jeśli uważacie, że jesteście high elo graczami Among Us, no to wystarczy sobie coś takiego pobierzecie u Guzika na kanale. No i wówczas możecie sobie pograć ze znajomymi i się powkurzać trochę, że robicie liście i wcale nie jest zajebiście, bo robicie je pół godziny.
Ale rymy.
Więc no ale rymy. Dobra, widzowie, w takim razie przechodzimy do następnego moda. Jedna rzecz mi się tylko rymuje, ale nie chcę jej mówić. Lecimy dalej. W kolejnym modziku możecie być niewidzialni i troszeczkę grać w takie, można powiedzieć, że move or die, tylko trochę na innych zasadach, ze względu na to, że patrzcie, teraz w tym momencie mamy jeszcze niki widoczne i tak dalej, ale teraz jak będziemy sobie w player prev, o Jezu, gdzie ja mam to zmienić?
Prefsy. No to masz player pref i player prefs.
Teraz widzowie, wystarczy, że zmienimy sobie nasz nick na niewidzialny symbol taki. Tym symbolem jest taki Unicode, tutaj macie pełną nazwę, wystarczy sobie go skopiujecie, Ctrl C, później walicie Ctrl V do tego folderku na przykład. No i teraz musimy gierkę zrestartować. Zapisujemy. Cyk. Jednak jak widzicie, można sobie wyłączyć całkowicie nick w Among Us, tak żeby nikt was zupełnie nie mógł zobaczyć, jak się ukryjecie w tych wszystkich kryjówkach. No i w tym momencie, jak widzicie, poruszamy się wówczas najzwyczajniej w świecie nas nie widać. No i ten tryb polegałby na tym, że jak widzicie, biegamy sobie po prostu bez ników, wszystko jest super, totalna chillera, no ale jednak staniecie i robicie taska, albo się zablokujecie na ścianie, to jesteście widoczni. Ja bym polecał po prostu się nie zatrzymywać tak naprawdę. Zobaczmy, jak to będzie wyglądać jako impostor. W tym momencie jesteśmy impostorami, skoczmy sobie do Venta. Ej stary, nawet do Venta jak skakuję, to mnie nie widać.
Oj, tak, tak.
Uwaga, wyskoczymy z Venta. Okej, tutaj chyba było widać. Dobra, na sekundkę chyba nas widać.
Tak, bo musisz stanąć, co nie? Postać.
Tam, bo musi stanąć postać. Ale jak widzicie, widzowie, możemy podbiegać i na przykład walić komuś killa. Później szybko się ulotnić, ktoś na przykład wlatuje, my cały czas biegniemy. No i najzwyczajniej w świecie nikt nas nie widział, bo jesteśmy najzwyczajniej w świecie niewidzialni. Ale no niestety pamiętajcie, że zawsze będzie się ten przycisk killa świecił, więc no raczej na tym by to polegało, żeby umiejętnie go użyć i żeby się nie wpieprzyć w grupkę osób po prostu, bo no pewnie też jest taka opcja, że na przykład biegnie ze sobą czterech ziomeczków, nagle zabijacie jednego i migniecie na dosłownie sekundę i od razu widać, kto jest impostorem. Ja daję ósemkę na dziesiątkę, wy też widzowie możecie ocenić w ogóle te wszystkie mody. Słuchajcie, przechodzimy w takim razie do ostatniego, który jest totalnym kozakiem. Dobrze widzowie, w takim razie pora pokazać wam oficjalną mapę, na której się znajduję. Czy moja morda się znajduje na tej mapie?
Oj, tak, znajduje się.
Oj, oj, oj. Dobrze widzowie, zanim przejdziemy do tego wszystkiego, pamiętajcie, żeby wbijać na smthstore.pl ze względu na to, że no, nowe rzeczy tam są, wyprzedaż szaliczków, znaczy wyprzedaż, limitowane szaliczki, zostały ostatnie sztuki, więc pamiętajcie, żeby wbić, bo na przykład, no nie wiem, na zimę fajny szalik sobie możesz kupić, albo sobie czapkę możesz kupić, albo taki wzór, ale nie pokazuj mamie, jak masz mało lat, bo zobaczy i powie, o nie, to nie jest chyba dla cyby.
<laughs>
Ale pozdrawiam wszystkie mapy, jesteście super. Pamiętajcie, drogie mamy, drodzy ojcowie, że jak już na przykład po świętach nie będziecie mieli pomysłu na prezent, nie wiem, na urodziny na przykład dla swojej to pamiętajcie smthstore.pl. Bardzo fajne jakościowe ciuszki, a nie jakieś do dupy wydmuszki S. Dobrze widzowie, w takim razie wchodzimy ponownie we freeplaya. Oczywiście na tej mapie możecie również pograć ze znajomymi, przypominam. Wystarczy tylko, że wbijecie do guzika na kanał, pamiętajcie, opis, end screen i tam macie film taki o...
Zapraszanko, zapraszanko, jak najbardziej.
Zapraszanko. I uwaga, 3, 2, 1 i cyk! I okej, słuchajcie, mamy mapę minecraftową, jak widzicie. Jakie to jest fajne.
Fajny guzik.
<laughs> Ej, bez kitu, ale guzik! Ja nie mogę, chłop co zrobił. Ej, naprawdę, to było przemyślane, stary, totalnie. Ej, ale to jest wiksiarskie, w sensie to jest, te obiekty są takie, wiesz, nie wiem, co chcę powiedzieć, ale takie wytyf.
No.
Ej, jakie klapy w ogóle! Nie, dobra, zmieniam na impostora. Ja muszę to zobaczyć, widzowie.
Tak, to tak działa.
Zostawcie łapę w górę, widzowie, subskrybujcie kanał koniecznie, naprawdę, bo tutaj wow, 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 naprawdę wow. I uwaga, jaki sztos, jaki sztos, ej, idziemy dalej. I te ściany z drewna w ogóle, jakie krzesło powalone, co jest? Tutaj mamy Ignacego, kolega po lewacy. Tutaj mamy naszego Mandzio, wytyfy, co ty robisz? Tutaj mamy mapę, nawigacja.
Nawigacja.
Jakie to jest kozackie, stary. Ej, bez kitu. To jest przepiękne, to jest przepiękne. Idziemy dalej, idziemy. Uuu, ale lawa.
Niebezpiecznie.
D dwukropek, niebezpiecznie.
D dwukropek.
Niebezpiecznie. Dobra. <laughs> Naprawdę, powiem wam, widzowie, że jak zaczynałem nagrywać Among Usa, nie spodziewałem się, że zostanie moja twarz częścią mapy, naprawdę. Mój rozciągnięty losowy ryj. Wow, super jesteś. Nie no, powiem ci, że screenshot z idolem sobie można zrobić. O, Momo tu jest, jest Momo jeszcze na tej mapie. Ja nie mogę, ale słodko. Ale ten storage stary to mnie rozwala totalnie, naprawdę. W sensie...
Rozciągnięty crafting table.
No, lecimy dalej. Craftingi. Tutaj mamy...
To jest Evron wiadro, nexe wiadro.
Super. Co to za...
To jest dla blaszki.
Widzowie, to nie jest to, co myślicie.
Nie, to jest zwykły cukier.
Tu do jedzenia cukru to jest, dokładnie, widzowie. Lecimy dalej.
Bladeusz.
Tadeusz.
Kapitan Bladeusz, stary.
Idziemy dalej. Redstone, D dwukropek, bo tutaj impostor zawsze wchodzić lubi.
No, dokładnie. I pierwszy, jesteś pierwszy, który to ogarnął.
Naprawdę?
Tak, nikt wcześniej nie ogarnął, że D dwukropek, bo ktoś zabił.
Co to ma być? Old Mandzio. Good old days. Współpraca z pewną marką związana z gamingiem. No tutaj Mandzio przynajmniej się rusza. Na pewno więcej niż w przeciągu całego tygodnia wtedy chyba.
O Boże, mocne!
Wow.
Ale pocisnął.
Mandzio, pozdrawiam. Super jesteś, pamiętaj, KC. Wytyfy, harambe, no nie. Okej.
Zaspoilerowane.
Lecimy dalej. Okej, Stinky Cheese.
Stinky cheese.
No, bo tutaj fejkować można. Harambe. I tutaj łóżka jeszcze z Minecrafta. Ja, no to powiem ci, że nieźle, że się porozciągał, stary, naprawdę.
Dobrze, widzowie, powiem wam tak, w sensie ja nie spodziewałem się, że jeszcze w 2020 roku zostanę częścią gry Among Us. Naprawdę w życiu się nie spodziewałem. Ale here we are, widzowie, gdy zaczynałem, to nie miałem nic, każdy się śmiał albo olewał, a patrzcie, teraz mapa jest i to super właśnie.
A.
Jeśli chcecie sobie pobrać taką mapę i bawić się wspaniale z przyjaciółmi i śmiać się z Engine Mandzia, to pamiętajcie, żeby wbijać do guzika na kanał. Tutaj macie chociażby obok mnie jego film. Wystarczy, że wbijecie, wejdziecie sobie w opis, zostawicie mu suba, no i może moda pobrać się wam uda. Polecam serdecznie. Instagram jest hitomajo, smtastore.pl. Pamiętajcie, żeby wbijać na coxcraft.pl, bardzo fajny serwer minigames Minecraft, możecie sobie pograć w tryb Among Us na przykład ze mną, z Nexe i wieloma innymi osobami, na przykład, nie wiem, Guzik może się skusi, żeby pograć z nami.
Tak, tak.
I subskrybujcie, to tyle. Nara.
Pa, pa!
Nara.